Wrócimy może do kwestii ciśnienia powietrza w ogumieniu waszych samochodów. W tej chwili stosuję środek do klimatyzacji, dlatego nie będę otwierał na razie drzwi. Samochód sobie spokojnie chodzi. Co jeszcze należy wiedzieć na temat tego, co się dzieje w waszym układzie powietrza w kołach? Mówi się, że ciśnienie powietrza w kołach. Jeżeli <clears throat> będziecie pompowali koła u wulkanizatora na przykład ciekłym azotem, bo jest taka opcja, no to wtedy należy wiedzieć, że charakteryzuje się to tym, że te nakrętki, te nakrętki będą zielone i ciekły, i azot daje tyle, że macie stałe ciśnienie yy, czynnika, powiedzmy, tego, w którym jest napompowane koło, ponieważ azot nie rozszerza się ani nie kurczy pod wpływem zmiany temperatury. Ustawia się, określa się określoną liczbę yy, ciśnienia w ogumieniu i ta wartość będzie stała. Chciałem Wam pokazać bardzo ciekawy przyrząd yy, do pompowania kół, bo czasami tak bywa, że nie możecie skorzystać ze stacji, bo jesteście gdzieś koło domu, nie macie sprężarki, macie wyjechać, a musicie pamiętać o tym, że jeżeli macie powietrze w ogumieniu, to w czasie jazdy ciśnienie będzie Wam wzrastało nawet o jedną dziesiątą bara, o dwie dziesiąte bara, to w zależności od tego, jakie macie warunki. A może też i spadać to ciśnienie. Czyli zawsze pompujemy optymal, do optymalnej wartości. Jeżeli macie na przykład dwa trzy atmosfery, napompujcie do dwa dwa, ponieważ w czasie jazdy przy wysokich temperaturach ciśnienie wzrośnie do dwa trzy. Natomiast jeżeli będziecie mieli na przykład taką sytuację, że będziecie jeździli w zimę, to yy, generalnie to ciśnienie nie powinno się zmienić. Jeżeli jest wysoka temperatura, to koło nagrzewa się o asfalt. Temperatura asfaltu zawsze jest wyższa od temperatury powietrza i dlatego ciśnienie w ogumieniu będzie Wam przyrastało. Nie są to jakieś duże wartości, ale możecie się liczyć z takim zjawiskiem. Jeżeli macie kontrolę ciśnienia w ogumieniu, w środku w samochodzie, czyli macie te układ pomiaru ciśnienia oparty na czujniku, to on będzie Wam pokazywał ciśnienie i wtedy zdziwicie się, bo nagle ciśnienie będzie Wam szło do góry lub też będzie spadało. Jak będzie spadało, to niedobrze. E, możemy mieć dwa takie bardzo popularne przyrządy. Jest to taki kompresorek, e, który możecie spotkać w różnego rodzaju supermarketach, dyskontach. Czy opłaca się to kupić? Do dwa i pół atmosfery pompuje, czyli do dwustu pięćdziesięciu P S I, bo dlaczego się mówi na przykład jednostkę P S I się wymienia, a niektórzy wolą używać atmosfera, taką jednostkę jak atmosfera. Trzeba się liczyć z tym, że ta jednostka dotycząca ciśnienia w atmosferach to w zależności od tego, czy to jest atmosfera, czyli ciśnienie techniczne tak zwane, czy w odniesieniu do ciśnienia atmosferycznego, ta wartość może być różna w przeliczniku. Dlatego lepiej stosować tą wartość P S I. Tu akurat mamy ciśnienie w barach, w P S I i jak widzicie na przykład dwa bary, tak? Dwa bary to jest około dwudziestu trzydziestu P S I. Tak to się określa, czyli dwadzieścia P S I to nie są dwa bary, bo to jest między dwadzieścia a trzydzieści. Dlatego jeżeli macie w samochodzie określoną wartość ciśnienia w P S I w tej jednostce, to należy odnosić się do tej wartości, która jest w P S I, a nie przeliczać tego z barów, bo nie będzie to przeliczo-, przeliczone dokładnie. Ten kompresor nie dość, że jest niewygodny do użycia, bo trzeba się liczyć z tym, że trzeba skorzystać z gniazda zapalniczki, to jeszcze, żeby napompować tylne koło, to trzeba przerzucić ten przewód pod samochodem i zasilać skrajne koło, y, które będziemy obsługiwali z tego kompresora. Poza tym jest mało wydajny, bo dwieście pięćdziesiąt, tak jak tu macie na obudowie, dwieście pięćdziesiąt P S I tak naprawdę to jest niewielka wartość i jeszcze raz mówię, to nie jest dwa i pół atmosfery.
Bardzo ciekawy przyrząd, który nie dość, że ma tutaj taki zestaw o naprawczy, naprawczy raczej nie, to znaczy naprawczy o tyle, że tu mamy bezpiecznik, prawda? O tyle naprawczy. Ale mamy tutaj taką igłę do pompowania oraz taki dosyć ciekawy zawór. O,
Jest rowerowy.
tak, rowerowy, bo to jest przyrząd uniwersalny. To łatwo się zamyka, łatwo się otwiera. Tutaj grzechocze, to nie znaczy, że jest popsute. Posiada własne, własne zasilanie i w komplecie jest jeszcze przewód oczywiście zasilający z zapalniczki, ale ten przewód będzie potrzebny tylko wtedy, kiedy będziecie musieli ładować to urządzenie. Taki przewód do ładowania y, akumulatora oraz najważniejsze przewód, o taki, który będzie Wam służył do pompowania kół. Wkręca się w gniazdo, tak, i no i w zasadzie gotowy jest do obsługi. Teraz tak, jakie ma funkcje? Po włączeniu trzeba trochę dłużej przycisnąć. No, trochę tam tutaj za bardzo nie chcę świecić, ale mamy wartość ciśnienia tutaj, jakie jest, do jakiego będzie nam przyrząd mierzył i pozwalał dopompować koła, oraz szereg ustawień, które pozwalają na zmianę ciśnienia, jak również na zapamiętanie paru ciśnień, na przykład do samochodu, czy na przykład samochód. Tutaj mamy, mamy funkcję latarki oczywiście, ale to nieważne. Więc mamy tak. Tu mamy motor rower, słabo to widać.
Musisz zmienić jednostkę, masz w kilopaskalach ustawiłeś.
Tak. Yy, zmienimy tą jednostkę. Oczywiście zmienia się wszystko.
I teraz zwiększasz i zmniejszasz ciśnienie.
Tak, zwiększamy, zwiększamy. O, włączamy, przyciskamy trochę dłużej. I teraz yy, o, obniżamy ciśnienie, podwyższamy ciśnienie.
Dalej kilopaskale.
Tak, widzę, widzę.
Kilogramy na centymetr.
To jest latarka.
Tak, latarka to tutaj jest to światełko, to wiadomo. Plus i minus zmiana wartości. No i tu mamy funkcję. U góry nam się wyświetla, teraz nam się nie wyświetla,
To co, napompujmy po prostu koło.
ale żeby napompować koło, to musimy ustalić ciśnienie. Tak to działa.
No, mówiłem, żeby nie grzebać przy jednostkach.
To nie ma znaczenia. No, musi być przyrząd tak zrobiony.
Teraz mamy kilopaskale na centymetry sześcienne.
Tak to jest zrobione, że nie musimy czytać instrukcji obsługi, tylko po kilku wciśnięciach. O, kilopaskale, proszę bardzo.
No, mamy znowu kilopaskale.
Kilogramy na centymetr. A teraz mamy P S I jednostkę.
No, to sprawdźmy na drzwiach, ile jest P S I i zmierzmy ciśnienie.
No nie możemy sprawdzić na razie, bo mamy klimatyzację ozonowaną.
Możemy otworzyć po prostu, nic się nie stanie.
Ale sprawdzimy. O, tam się dzieje.
Już jest prawie koniec.
A więc P S I mamy dwadzieścia, trzydzieści trzy. I widzicie, dwadzieścia trzy bary to jest trzydzieści trzy P S I. Dla przodu i dla tyłu. trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy P S I. trzydzieści trzy P S I, przód, trzydzieści trzy P S I, tył. No i zobaczmy, co się będzie działo. trzydzieści trzy P S I. Zobaczymy, czy to tak wszystko bardzo ładnie tutaj działa. Używany był?
Tak.
Był używany. O! Proszę bardzo, mamy trzydzieści dwa P S I, czyli pokazuje nam ciśnienie, jakie mamy. Tak, i włączamy. Jak dojdziemy do trzydziestu trzech, o, wyłączył. Mamy trzydzieści trzy P S I, dla tych warunków oczywiście. Mamy trzydzieści trzy P S I.
Wszystkie były ustawione na trzydzieści trzy P S I dwa tygodnie temu.
Tak. Jeżeli będziecie mieli różnicę w ciśnieniu przy pomiarze, to musicie brać pod uwagę, w jakich warunkach dokonywaliście dopompowania koła. Bo mówię, w zależności od temperatury ta wartość będzie wzrastała. Sprawdzimy drugie koło.
Ja nie czytałem instrukcji od tego urządzenia. Chciałem zobaczyć, czy bez instrukcji sobie poradzę. Proszę, mamy też trzydzieści dwa P S I, a więc start. O, trzydzieści trzy. Przyrząd jest bardzo fajny. Można sobie na przykład teraz mogę przyświecić. Proszę bardzo, mogę przyświecić. Teraz mam włączone światło, czyli mogę pompować w nocy. Gdzieś będzie takie, taka potrzeba napompować w nocy, to zatrzymacie się, użyjecie tego przyrządu i Fegar nie reklamuję tego urządzenia wcale, ale chciałem pokazać, yy, że jest to również powerbank, a więc bardzo szerokie zastosowanie tego urządzenia. Koszt,
Sprawdźmy jeszcze tył, bo wymieniałeś wentyle.
a koszt dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych.
trzydzieści trzy, tutaj były wentyle wymieniane. Sprawdzimy, jak to się ma do tyłu. Tutaj też było pompowane?
Przypomnijmy, wulkanizacja załatwiła co?
Też było robione?
Co było?
Też było... Yy...
Tak, mierzone i napompowane do trzydziestu trzech.
Okej. O, trzydzieści dwa i pół.
Wulkanizacja załatwiła wentyle, trzeba było je wymienić.
Super. Yy, tutaj była taka sytuacja, że yy, były po prostu te wentylki były zawieszone i nie można było w ogóle napompować powietrza. Trzeba było się naprawdę namęczyć. I wymieniałem właśnie te zawory w kołach i w ten sposób i w ten sposób tutaj w tym akurat kole też wymieniałem zawór, tutaj też było zawieszone. To są proste czynności, ale warto o nich wiedzieć. O, tu będzie widać bardzo dobrze. No i mamy w tej chwili właściwe ciśnienie w kołach. Samochód przygotowany do jazdy. Sprawdzimy sobie i jeszcze zajrzymy tutaj do środka. Warto popatrzeć, czy jest ten, taka gumka, bo tam w środku jest taka gumka usz-, y, dystansowa uszczelniająca. O, nakręcamy I długim, dłuższym przyciśnięciem wyłączamy przyrząd. Świetny przyrząd, naprawdę jestem pod wrażeniem. Można bardzo szybko przygotować samochód do jazdy, tak jak widzieliście. I w dodatku macie takiego przyjaciela, który jest i latarką, i komórkę Wam podładuje. Naprawdę warto coś takiego mieć przy sobie.
Jak materiał sponsorowany brzmi.
Tak, nie, ja nie sponsoruję tego, ale bardzo mi się podoba. Chyba sobie coś takiego też kupię. Na razie, trzymajcie się, cześć.